Kolejność wykonywania działań. Mamy takie rozbudowane wyrażenie, w którym występuje odejmowanie, nawias, dodawanie i dzielenie. Jaka jest kolejność działań? Przede wszystkim wykonujemy w pierwszej kolejności działania w nawiasach. Następnie potęgowanie i pierwiastkowanie. Wszystko zależy od tego, co jest od lewej strony. Później mnożenie i dzielenie. One są równoważne. I dodawanie i odejmowanie, również to, co występuje od lewej strony jako pierwsze, albo dodawanie, albo odejmowanie. W naszym przypadku występują działania w nawiasach, więc musimy wykonać je jako pierwsze. W takim razie liczbę 17 musimy przepisać bez zmian. Znak odejmowania przepisujemy i wykonujemy obliczenia w nawiasie. 34 plus 6 to jest 40. I jeszcze musimy przepisać podzielić przez 4. No i w tej chwili zostało nam odejmowanie i dzielenie. Co jest ważniejsze? Wiadomo, że dzielenie jest ważniejsze od odejmowania i w takim razie wykonamy dzielenie jako pierwsze. W takim razie 17 przepiszemy bez zmian. Znak odejmowania przepisujemy, a tu wynik z dzielenia 40 na 4 to jest 10. I już możemy wpisać wynik 17 minus 10 to jest po prostu 7. Dziękuję.